Dzień dobry. Wczoraj mówiliśmy, że dzisiaj może nam się uda wcześniej wstać i ruszyć z miejsca. Udało nam się wcześniej wstać. Nie ruszyliśmy z miejsca jednak i nie zamierzamy się dzisiaj ruszać. Miejsce idealne do tego, żeby trochę odpocząć, żeby trochę tak pożyć w stylu van life, ale też po to, żeby trochę popracować. Mówiliśmy Wam kiedyś już, że robimy radio, nagrywamy audycję naszą autorską i dzisiaj się tym zajmiemy. Pokażemy Wam też, jak to właściwie wygląda, jak nasze studio nagrań wygląda. Ale nie, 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 nasze studio nagrań nie jest wcale na łóżku, a jest tutaj, no taka przestrzeń jak w Warsie, czyli siedziska, krzesełka, właśnie stolik, okno.
No tak, ale to jest bardzo fajna rzecz. Już o niej kiedyś mówiliśmy, bo tutaj dzięki temu, że mamy dwa krzesełka i stolik, możemy sobie robić różne rzeczy, nie składając łóżka. I tak jak w większości vanów, wtedy mamy to łóżko na stałe. Dzisiaj jest taki dzień troszeczkę odpoczynku, więc chcemy tam sobie móc się położyć i tak dalej. Natomiast tutaj też jest o tyle fajne miejsce, że właśnie jak w Warsie mamy okno i nagrywając radio, mamy też ładne widoki, przynajmniej wtedy, kiedy one w ogóle są.
<laughs> I kiedy okno jest umyte.
<laughs> No bo no kiedy okno jest umyte, ale to aż tak bardzo nie boli. Najfajniejsze miejsce, w jakim udało mi się pracować tutaj przy tym stoliku, to było na początku Norwegii, kiedy pojawiły się białe noce i była druga w nocy, ja jeszcze montowałem film, a za oknem cały czas było słońce. To było fantastyczne i szczerze mówiąc bardzo mi się to podobało, bo nie miałem takiego poczucia, że zarywam noc czy coś takiego, tylko po prostu sobie pracuję i mogę podziwiać taki właśnie ładny widok. No tutaj, tak jak też kiedyś już pokazywaliśmy, są krzesełka,
A jakże dwa?
a jakże dwa, autorskie rozwiązanie inżynierskie, inżynier Tolak, kącik, nie wiem, nie architektoniczny, ale może taki designerski. Proszę bardzo, one się tak rozkładają i od razu nam się tworzy bardzo przyjemna przestrzeń do tego, żeby postawić sobie komputer, mikrofon i nagrywać radio.
Dokładnie. To ja Ci daję ten komputer, mikrofon. Proszę bardzo. Uwaga na mikrofon.
Jest mikrofon.
<laughs> Ale zaraz zobaczycie, jaki mamy patent na wyciszenie, bo jakbyśmy tak zostawili, to słabo chyba byśmy byli słyszalni.
Nie no, byśmy byli dobrze słyszalni, tylko że tutaj jest dość duży pogłos i to jest największa bolączka tego naszego mini studia. No więc robimy coś takiego.
Proszę. Wyciszenie.
To nie jest wyciszenie, tylko wygłuszenie.
Okej. <laughs>
Ustawiamy, robimy z poduszek taką, no powiedzmy małą budkę wokalną, tak to nazwijmy. I dzięki temu troszeczkę lepiej jest temu mikrofonu. A jeszcze, ponieważ tu jest taka ściana, która też nam trochę odbija, to tutaj wieszamy czasem koc.
A, rzadko. Umówmy się, czasami nam się nie chce, ale słuchajcie, jakiś czas temu jeszcze nie mieliśmy mikrofonu i używaliśmy takiego mikrofonu, którego Kuba używa do nagrywania lektora.
Takiego bardziej do ręki mikrofonu.
Tak, i używaliśmy jeszcze moich rajstop.
A tak, bo robiliśmy tak zwaną plujkę, czyli coś, co tutaj jest montowane już w tym mikrofonie, czyli taka pończocha, to też się nazywa czasami, która powoduje, że jak głoski takie wybuchowe się wymawia, czyli p, b, no to one nie strzelają tak bardzo w membranę mikrofonu i nie ma tak zwanego zadmuchania, czyli no nie ma takiego dmuchania w ten mikrofon. No tak, wtedy robiliśmy to z pończochy Zosi.
No. Cześć, tu Zosia.
I Kuba. Jesteśmy Foxes in Eden, inaczej Lisy w Edenie.
To jest audycja Lisen, czyli Lisie Słuchowisko o życiu w kamperze.
Zapraszamy na odcinek 42 pod tytułem Urodziny w Estonii.
Tak.
Tak?
Tak.
Czy urodzinowa Estonia?
Urodziny w Estonii.
No dobra.
Skończyliśmy nagrywać audycję co wtorek o godzinie 12, tylko przypominam, w Radio Pili Pili jesteśmy.
Co wtorek jesteśmy z premierowym odcinkiem, ale można te odcinki starsze odsłuchać na Spotify też. Jak ktoś jest ciekaw.
Można, to prawda. Tak, Kuba zajmie się montażem radia, ja się zajmę śniadaniem, a potem planujemy wybrać się na spacer i będziemy szli wzdłuż Bałtyku w tamtą stronę.
Ja pokazuję Hipolinkę, bo w tamtą stronę ona już jest gotowa.
A, ty pokazujesz Hipolinkę. No, Hipolinka jest bardzo dzielnym pieskiem. Ma coś takiego, że jak widzi, że nagrywamy audycję do radia, to leży, czeka, a jak słyszy tylko, że już się żegnamy i mówimy, że cześć, cześć, dziękujemy za dzisiaj, to ona od razu wstaje, jest gotowa, otrzepuje się i chce iść na spacer.
No cóż, wychowała się w takim dziwnym życiu.
Na śniadanie robię naleśniki. Śniadanie na słodko, a to dlatego, że mamy norweskie smaki. Mamy coś takiego, to jest sos waniliowy. Nie jedliśmy jeszcze tego, dostaliśmy to od Michała i Agnieszki, których poznaliśmy w Norwegii. Wy też ich poznaliście w filmie Polacy w Norwegii. A do tego jeszcze mamy konfiturę jakąś, akurat konfitura z Polski od mamy, ale mamy też norweski ser, brunost, brązowy ser, seropodobny przysmak, który ja uwielbiam, który do takich naleśników, myślę, będzie pasował. Ach, już jestem głodna. A Kuba? A Kuba na kozetce. Z tego <laughs> względu, że tutaj ja potrzebuję kuchni i nie może siedzieć. A właśnie. I tutaj wszystko na marne poszło. Te wypowiedzi, że masz miejsce do pracy.
Wiesz co, no ja nie narzekam na te miejsce do pracy, szczerze mówiąc. Nie jest wcale najgorsze. No widzę morze 15 metrów stąd, jest Hipolinka, jest wygodnie, także naprawdę takie miejsce do pracy chyba jest raczej w porządku.
Et voilà. Hipolina już się nie może doczekać. Zapraszam na śniadanie.
Aha.
Aha, już. A zobaczcie, co mam tutaj. Mini naleśnik dla Hipolinki. Nie będzie poszkodowany. Hippie? Hippie?
Wow!
<laughs> Idealne wyczucie.
Chyba raczej idealnie.
Pięknie. Zasiadajmy więc.
Idziemy na spacer i zobaczcie, jakie wdzianko ma hippie. Żeby nam nie marzła, moja mama nam, a właściwie Hipolince, kupiła taką kamizelkę, taki kubrak.
Hipolina bardzo ruchliwa.
Może się trochę uspokoi dzięki temu.
Chodźcie na spacer, idziemy. Nad Bałtyk. Przyznać się, kto z nadmorza zbiera muszelki i zabiera je do domu. Kuba zbiera na przykład.
Nie, nie muszę. Można powiedzieć, że odwrotność muszelki zabrałem, bo zabrałem brak muszelki w kamieniu.
Jak to? O, a to ładne. Oryginalne. Zastanawiam się, czy masz patent na to. Czy coś z tego zrobisz.
Patent na to ma matka natura.
Wow.
A jak nad brzeże, to muszą być bunkry. Albańskie reminiscencje. Hippie wygląda jak żuk z ogonem.
Bałtyk estoński czy Bałtyk polski? Który podoba ci się bardziej?
Bałtyk mi się podoba bardziej.
O!
O!
To ciekawe. Jeszcze jakieś spostrzeżenia, czy to już jest koniec?
Jeszcze jest ważne spostrzeżenie dotyczące Bałtyku estońskiego, przynajmniej w tym tutaj fragmencie. Jest bardzo czysto.
O! To prawda.
Mimo że to są takie miejsca, gdzie moim zdaniem kampery przyjeżdżały, bo aż się prosi tutaj przyjechać i sobie trochę postać. Jest wiele takich zatoczek. To jest naprawdę czysto. Nie widziałem ani jednego takiego śmiecia typu chusteczka. Oczywiście na plaży są jakieś, no ale na plaży zwykle coś tam woda wyrzuci. Ale tutaj jest naprawdę czyściutko. Mam nadzieję, że to nie jest tylko kwestia tego, że Estończycy sprzątają, ale też kwestia tego, że ten, kto przyjeżdża, sprząta. I polecam to robić.
Sprząta albo nie śmieci.
Albo nie śmieci, no tak, no to i to najlepiej. Jeżeli jest brudno, to też polecam sprzątać, polecamy sprzątać. Nieraz o tym mówiliśmy. Jak gdzieś przyjeżdżamy i jest trochę bałaganu, trochę śmieci, to zbieramy nie swoje śmieci i tym sposobem świat się staje piękniejszy i czystszy, a my wracamy do domu. Ja muszę dokończyć trochę montaż, muszę zmontować to, co teraz oglądacie właśnie, no i radio.
Trochę ci pomogę. Halo, halo.
No dobrze, podzielimy się.